Nowy, większy Jędrzej Maćkowiak przed KSW 34. Czemu zawdzięczasz temu ten coraz większy wzrost, z którego się śmialiśmy poza kamerami?
No właśnie nie wiem, czy coraz większy, tak? Tak myślisz?
Znaczy, no tak, no widziałem zdjęcie, w sensie nie wzrost, przepraszam.
Aha, ale to nowy większy w sensie tam sprzed iluś tam lat, nie?
Tak.
No, także no, coś tam się zmieniłem, wiadomo, że wtedy te treningi nie były takie, jak powinny być, teraz jest to wiadomo na poziomie profesjonalnym, no także wiadomo, że człowiek się zmienia, nie?
Mhm.
Też z wiekiem na przykład.
Przechodzimy do tematu twojej walki, Szymon Bajor, który jest no jednak bardziej doświadczonym zawodnikiem, 20 walk zawodowych, ty mniej. Nie przeraża cię to, rozumiem.
To znaczy, wiesz co, wszystkie walki, jakie miałem do tej pory, może nie było ich niedużo, ale miałem z zawodnikami, którzy byli bardziej doświadczeni ode mnie.
Mhm.
Jakoś mi to w ogóle nie przeszkadza, wiesz, na co dzień mam takich sparring partnerów w klubie, że no jakoś, no to myślę, że to doświadczenie nie będzie miało aż takiego wpływu, wiesz, no jest Karol, z którym sparuję, jest Michał Andryszak, Tomasz Kondraciuk, Artur Głuchowski, no także naprawdę no, sparring partnerzy, no czołówka Polski i Europy, myślę, nie?
Mhm. Mhm. Okej, ale na pewno jesteś świadomy tego, że w MMA coraz więcej zawodników kalkuluje walki rywali. Ty, nie wiem, chociaż zastanawiałeś się chwilę, czy w ogóle tak od razu powiedziałeś, że taki...
Znaczy kalkuluję, żeby wziąć, tak?
Bądź nie.
Aha, nie, ja tak nie mam, po prostu jest oferta z KSW, tylko dostaję informację z kim i kiedy i tyle.
Mhm.
I ja jestem na tak.
Czujesz się cały czas rozwojowym zawodnikiem?
Oczywiście, no mam 24 lata, jestem z jednym z najbardziej perspektywicznych klubów, z dobrą bazą, z dobrymi sparring partnerami, no także wiesz, no siłą rzeczy ten rozwój gdzieś tam cały czas jest, nie?
Mhm. Mhm. A możesz powiedzieć, co jest taką, nie wiem, co się w tobie zmieniło tak przede wszystkim?
Ale na przestrzeni?
Tych lat w klubie w Poznaniu.
Od czasu jak przyjechałem do Poznania, no wiesz, no znaczy to trudno porównywać w ogóle, bo te treningi wcześniej to były no naprawdę takie, wiesz, gdzieś po garażach, po piwnicach.
Mhm.
Ja byłem sam sobie, można powiedzieć, no nie wiem, czy to można użyć takiego słowa, że trenerem, nie?
Mhm.
Że wiesz, sam sobie ustalałem treningi, miałem jakichś kolegów, którzy mi pomagali i tak to wyglądało, wiesz, no przyjechałem do Poznania i zderzyłem się właśnie z tym takim profesjonalizmem, już takim, wiesz, no od A do Z można powiedzieć, wiesz, zapleczem menadżerskim, zapleczem klubowym, z nowymi, wiesz, sparring partnerami, no wszystko było takie poukładane od A do Z, także to była dla mnie całkiem inna praca i nowość, nie? Także myślę, że to w ogóle nie ma co porównywać tych treningów sprzed Poznania do tych, które były w Poznaniu, bo to no, nie ma porównania w ogóle, nie?
Mhm. Pasuje tobie opcja takich walk właśnie na początku karty?
Wiesz co, no Wiadomo, że może z jakiegoś tam medialnego punktu widzenia lepiej walczyć gdzieś tam wyżej, na otwartym Polsacie i tak dalej, ale no nie skupiam się na tym, wiesz, no walka to jest walka, ja wychodzę, robię swoje, a wiesz, no wszystko wygląda tak samo, a różni się tylko odbiór w telewizji, nie?
Mhm. Mhm.
No, także no ja tego nie widzę w momencie walki, nie przeszkadza mi to, ważne, żebym zawalczył. No jedynie, tak jak mówię, z tego sponsorskiego, medialnego punktu widzenia lepiej by było, gdyby gdzieś tam ta walka była wyżej.
Mhm. Ostatnio miałeś walczyć Schwazen Fight Night.
Swarzędz, tak, no.
Swarzędz.
Swarzędz, nazwa tak miejscowości.
Tak, tak, dokładnie. Wypadłeś niestety z powodu kontuzji. Nie wiem, czy przygotowując się do tego pojedynku miałeś jakieś takie obawy, że coś może się powtórzyć?
Wiesz co, no kurczę, jestem zawodnikiem gdzieś tam, nie wiem, z czego to wynika, może, że za bardzo się wykładam na treningach, za dużo chcę zrobić i tak dalej i ten organizm może nie wytrzymuje.
Mhm.
Często gdzieś tam coś mi doskwiera, akurat w tym przypadku jest wszystko ok.
Mhm.
No, ale gdzieś tam są jakieś badania robione, żeby sprawdzić, czego mi brakuje, czy żeby uzupełnić coś, także no mam nadzieję, że to będzie szło w tym kierunku, żeby te kontuzje mnie omijały i żeby ten mój organizm był na tyle zregenerowany i miał dostarczone tyle te pierwiastki i witaminy, żeby no, te kontuzje gdzieś tam mnie omijały, mógłbym sobie spokojnie trenować, nie?
Mhm.
Także w trakcie tych przygotowań nic mi się nie stało, jest wszystko ok. Przepracowaliśmy naprawdę solidnie te chyba 8 czy 9 tygodni całego okresu przygotowawczego. No i zobaczymy jutro, nie? No wiesz, nie ma, ja ci mogę tu opowiadać, nie wiadomo co, no wiadomo, że klatka zweryfikuje.
Oczywiście. A masz, pytaniem kończącym, masz w klubie takie osoby, które w pewien sposób albo ciebie motywują, albo po prostu z nimi sportowo rywalizujesz, tak nakręcają cię po prostu.
Wiesz co, no wiadomo, że są takie osoby na treningu.
Mhm.
To nie jest tak, że przychodzimy i kurczę, wiesz, ja przychodzę na trening i wszystkich, wiesz, poddaję, czy sobie dobrze radzę. To jest tak, że zależy od dnia, nie? Przyjdzie niewyspany, wiesz, jest Michał Andryszak, jest Karol Bedorf, także to nie ma przelewek, wiesz, to takie szczegóły mają znaczenie. No na pewno, wiesz, no mamy, kurczę, Borysa, mistrza, także wiesz, no mega motywator, jest Kamer, który żadnej walki nie przegrał, no jest mnóstwo takich zawodników, od każdego można coś tam wyciągnąć i od każdego można się motywować.
Mhm. Mhm. A ktoś cię ewidentnie czymś wkurza, że ci no...
W klubie? Nie.
Tak, ale tak w sensie sportowo, że na przykład nie będę zdradzał co, ale coś tam ci nie wychodzi z nim ewidentnie, coś.
No, rozumiem. Nie, jakoś chyba tak nie ma.
Nie?
Nie, nie ma takiej osoby.
Dobrze. W takim razie
Jest miła atmosfera na treningach, jest <laughs> wesoło, jest naprawdę wesoło, jest dużo humoru, a przy okazji dużo roboty zrobionej, także no, wszystko to, co potrzeba.
to życzę jutro zrobionej roboty. Powodzenia w takim razie.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję.